Typy osób na wycieczce szkolnej, część trzecia. Możesz przestać kopać o mój fotel, kuźwa? No, no dobra, Boże. A chcesz może krakersa? Pewnie. Później poczęstuję cię moimi suszonymi jabłkami, które dała mi mama na wycieczkę. Myślisz, że będzie fajnie? Na pewno będzie super. Stary, połączy się z głośnikiem, bo ja mam mało baterii. Dobra, czekaj. Matę puszczamy? Nie no, cypisa! No a jak? Jazda! Proszę natychmiast wyłączyć te przekleństwa. Co to jest? No ale nie no, my sobie tylko muzykę puszczamy, no. Ładną muzyczkę puśćcie, żeby wszyscy sobie pośpiewali, a nie jakieś przekleństwa patologiczne. No ale proszę pani, no my sobie tylko muzyki słuchamy. Dawajcie ten głośnik. No ale nie, no proszę pani! Proszę mi oddać ten głośnik. Ale przecież to nikomu nie przeszkadza. Ja to rekwiruję. Proszę raz, drugi, trzeci.